Pierwszym odcinkiem rozpoczynamy tę serię i bardzo z tego powodu się cieszę. Chcemy dzisiaj rozpocząć od pierwszego błogosławieństwa, które brzmi: Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. W ogóle to jest takie moje przemyślenie, kiedy czytamy błogosławieństwa, kiedy rozważamy to słowo, które Pan Jezus nam zostawił treść tych nauczań. Ja też miałem niedawno okazję być w Ziemi Świętej, być w tym miejscu, na tym wzgórzu, gdzie, gdzie Pan Jezus przekazywał te nauczanie, nieproste nauczanie swoim uczniom, więc czytając ten fragment Ewangelii wracam wspomnieniami do tego miejsca, te błogosławieństwa są generalnie dość dużym paradoksem. Myślę, że nie tylko dla mnie, dla wszystkich, którzy rozważamy Boże Słowo i, i, i słuchamy tych treści, jest to nielogiczne. Świat żyje w zupełnie inny sposób, i świat dzisiaj proponuje nam zupełnie inne, inny sposób myślenia, zupełnie inny sposób postrzegania rzeczywistości, proponuje nam inną drogę do przejścia tego życia. I Pan Jezus stawia nam bardzo wysoko poprzeczkę. Przez właśnie te osiem błogosławieństw. Pierwszym błogosławieństwem, o którym dzisiaj mówimy, e, czyli szczę szczęściem, które Pan Jezus nam proponuje, bo błogosławiony oznacza szczęśliwy, e, jest bycie ubogim. Bycie ubogim nam wszystkim kojarzy się z czymś e, no niekoniecznie dobrym, czymś, co na pewno nie da ci szczęścia, e, ponieważ szczęście dzisiaj, w dzisiejszych czasach, ludziom dają pieniądze, przynajmniej tak się mówi. Trzeba pracować, mieć dobrą pracę, mieć kilka samochodów, mieć coś, co może zaimponować Twoim znajomym, może zaimponować tym, z którymi gdzieś na co dzień się zadajesz. I gdybyś zaproponował komuś dzisiaj bycie ubogim, i powiedział: Słuchaj, będziesz ubogi w duchu i to da Ci szczęście, myślę, że ktoś złapałby się za głowę i powiedział: Ty chyba jesteś nienormalny. I właśnie to jest ten brak logiki z jednej strony. Brak logiki patrząc jakimiś takimi przestrzeniami, myślami czy, czy spostrzeżeniami, które ma ten świat. Ale Jezus daje nam zupełnie inną perspektywę patrzenia. I kiedy sam zastanawiam się nad tym błogosławieństwem, kiedy sam myślę o tym, co to błogosławieństwo, co to zdanie mówi do mnie, po pierwsze, bycie ubogim oznacza posiadanie wolności w sercu do tego, żeby to, co masz, Ofiarować innym. Myślę, że warto sobie powiedzieć to na samym początku, że to, że posiadasz pieniądze, to, że się Masz dobrą pracę, masz fajny dom, nie oznacza, że jesteś jakiś przeklęty albo zły, bo czasami rozmawiając z ludźmi, którzy są religijni, pobożni, możemy dojść do takiego wniosku, że ktoś ci, ktoś ci powie teraz: Słuchaj, nie możesz dobrze zarabiać, nie możesz mieć fajnej rodziny, nie możesz spełniać i realizować się w życiu, ponieważ no, to nie jest ewangeliczne. Jezus kazał być ubogim. Myślę, że to się, to się gdzieś kłóci też z pewnymi doświadczeniami, które możemy mieć. Ja osobiście znam wielu ludzi, którzy mają dobrą robotę, mają fajną pracę, którzy mają, zarabiają dobre pieniądze, ale są mimo wszystko blisko Boga. Po czym mogę to poznać? Po tym, że są w stanie z tego, co zarobią, z tego, co mają, dawać innym. Święty Paweł zresztą mówi w jednym ze swoich listów, że dobrze, abyśmy byli błogosławieni, dobrze, abyśmy e, doświadczali błogosławieństwa, po co, byśmy mogli hojnie dawać, hojnie ułożyć na tych, którzy nie mają. Czyli błogosławieństwo, które możesz mieć, e, obfitość, którą możesz mieć w swoim życiu, e, jest dobra dla Ciebie i będzie dobra dla Ciebie wtedy, kiedy będziesz miał w swoim sercu wolność, by dawać ją innym, by dzielić się z innymi. Tym, co sam otrzymałeś. Zresztą w dziejach apostolskich jest takie zdanie Pana Jezusa, którego nie znajdziemy w Ewangeliach, ale święty Łukasz, który spisuje dzieje apostolskie, tym, tym zdaniem Pana Jezusa również się z nami dzieli. W 20 rozdziale 35 wersecie Pan Jezus powiedział, więcej szczęścia jest w dawaniu niż w braniu. Więc zobaczmy dzisiaj tą logikę Ewangelii, tą logikę ośmiu błogosławieństw. Którą Pan Jezus dzisiaj nam proponuje, byśmy zaczęli nią żyć. Będziesz szczęśliwy, nie kiedy, tak jak ten świat ci mówi, będziesz brał, będziesz zarabiał, będziesz robił rzeczy dla siebie i robił wszystko pod siebie, ale będziesz szczęśliwy wtedy, kiedy będziesz człowiekiem, który na wzór Boga jest dawcą. Bóg, Ojciec, jest napisane w Ewangelii Jana tak umiłował świat, że syna swojego, to co miał najcenniejsze, tego, którego miał, Właśnie za nas oddał. Bóg oddał Jezusa. Bóg oddał to, co miał najcenniejsze. On podzielił się z nami swoim najdroższym synem. I to właśnie bycie dawcą, bycie tym, który daje to, co najcenniejsze, e, czyni z ciebie człowieka szczęśliwego. Więc, tak jak powiedziałem przed chwilą, szczęście daje nam dawanie. Szczęście daje nam dzielenie się z innymi tym, co dla nas najcenniejsze. Więc myślę, że warto wyjaśnić sobie teraz pojęcie ofiary. Ponieważ dawanie jest dawaniem prawdziwym, które, które, o które chodzi Panu Jezusowi wtedy i tylko wtedy, kiedy jest to dla nas pewną ofiarą. Czym jest ofiara? Ofiara jest ofiarą, czyli jest czymś cennym tylko wtedy, kiedy nas coś kosztuje. Bardzo łatwo odnieść to na takie praktyczne rzeczy w naszym życiu, na przykład na, na kwestie pieniędzy i portfela. Kiedy jesteś w niedzielę w kościele i masz wrzucić coś na tacę, albo spotykasz człowieka, który jest głodny, bezdomny, biedny, ofiara będzie prawdziwą ofiarą tylko wtedy, kiedy to, co dasz, cię zaboli. Ja sam mam takie momenty i pamiętam chwilę w moim życiu, kiedy pieniądze, które dawałem, kiedy to, co oddawałem komuś, mnie zabolało. Wtedy wiedziałem, że to jest coś, co porusza serce Pana Boga. Wiedziałem, że, e, że, że Bogu nie chodzi o kwoty, bo, bo kiedy czytamy też Słowo Boże, kiedy czytamy e, zdanie Pana Jezusa, który mówi o wdowie, która wrzuciła ostatni grosz, Jezusowi nie chodziło o, o walutę, Jezusowi nie chodziło o, o pieniądz w sensie wartości, czy to, było, e, gdzieś, czy to była wielka wartość, czy mała, pod kątem właśnie takim do przeliczenia. Dla Jezusa wartość miało to, że ta kobieta złożyła ofiarę, złożyła to, co miała najcenniejszego, dała to, co nie zbywało jej, ale było jedynym pieniądzem na utrzymanie. Dlatego warto zadać sobie dzisiaj pytanie: czy to, co dajesz Bogu. Czy to, co dajesz drugiego, drugiemu człowiekowi, jest dla Ciebie czymś cennym, czy po prostu złotóweczką, którą wrzucasz na tacę i myślisz, że składasz Bogu ofiarę. Chcę Ci powiedzieć, że jeśli Ciebie ta ofiara nie boli i nie kosztuje, to nie jest ofiarą, którą Bóg chciałby y, przyjąć. Dawajmy Bogu to, co cenne. Tak samo jak Ty chcesz odbierać i otrzymywać od innych to, co cenne. Tak samo jeśli chcesz być szczęśliwym, dawaj to, co ma wartość. To samo można przełożyć na życie modlitewne. Nie dawajmy Bogu ochłapów, ostatnich minut naszego dnia na modlitwę. Dawaj mu Bogu czas, który jest dla nas ważny, który jest dla nas wartościowy, który jest dla nas cenny. Kiedy spotykasz się z drugą osobą, nie dawaj jej swojego czasu, z którego ci zbywa. Nie siedź z nią i nie patrz w telefon, kiedy z nią rozmawiasz. Dawaj jej czas, który jest cenny. To znaczy być ubogim w duchu, to znaczy umieć ofiarowywać. To, co jest dla Ciebie ważne, i dopiero takie życie, i taki styl życia sprawi, że będziesz szczęśliwy. Więc chcemy wspólnie na koniec pomodlić się o to, abyśmy te treści, które słuchamy, aby one wykonały w nas pracę, aby te treści, które są teraz wchodzą przez nasze uszy, do naszego umysłu naszego serca, by wykonały, pra wykonały pracę, ponieważ Słowo Boże zawsze e, coś w nas czyni, ono nigdy nie wraca bezowocnie. Dlatego Panie chcemy Cię teraz prosić o to, żebyś dał nam serca, które będą sercami gotowymi do złożenia ofiary. Z czasu, z naszych pieniędzy, z tego, co jest w naszym życiu dla nas ważne. Prosimy Cię, Boże o to, byśmy byli ludźmi, którzy będą ofiarowali tobie to, co najcenniejsze, ofiarowali drugiemu człowiekowi to, co jest cenne i to co ma wartość. Byśmy nie zadowalali się, Panie, tym, co jest tylko jakimś ochłapem, jakimś okruchem ze stołu, ale chcemy dawać to, co najcenniejsze. Dlatego, Boże, o to Cię prosimy i daj nam być takimi ludźmi. O to Cię prosimy, Panie, w Twoje święte imię, na Twoją chwałę. Amen. Więc niech to słowo, tak jak modliliśmy się, wykona w nas pracę i widzimy się już w kolejnym odcinku Góry Błogosławieństw, Góry Ośmiu Błogosławieństw. Do zobaczenia.